Lekcja pod tytułem Mnożenie wielomianów, czyli inaczej można ją zatytułować iloczyn wielomianów, no bo to to samo. E, polecam obejrzenie, jeżeli jeszcze tego nie zobaczyłaś, nie zobaczyłeś, moich poprzednich lekcji na temat wielomianów, czyli wielomiany, definicja i przykłady oraz dodawanie i odejmowanie wielomianów. No, ale zaczynamy tą lekcję. Na czym polega, czyli jak robimy mnożenie wielomianów? Otóż mnożenie polega na przemnożeniu każdego wyrazu pierwszego wielomianu przez każdy wyraz drugiego wielomianu, a następnie, jeśli trzeba, wykonanie zredukowania wyrazów podobnych. No i istotne, ale to jest chyba oczywiste, że iloczyn wielomianów jest także wielomianem. Tak wygląda, e, można powiedzieć, definicja, co mamy robić, natomiast sekwencja kroków, taka podpowiedź, co po kolei masz robić. Po pierwsze, zapisz wielomiany w nawiasach, a pomiędzy nimi znak mnożenia. Później przemnóż każdy wyraz pierwszego wielomianu przez każdy wyraz drugiego. Następnie przechodzimy do fazy redukcji wyrazów podobnych, czyli zaznacz i zredukuj wyrazy podobne. A później, jeżeli trzeba, co rzadko zachodzi, mówiąc szczerze, bo zazwyczaj te wielomiany, które mamy w zadaniach, już są ustawione we właściwej kolejności, to i wynik, czyli iloczyn też jest we właściwej kolejności, ale warto popatrzeć, czy nie trzeba wykonać czwartego kroku, czyli ustawić właściwą kolejność tego wynikowego wielomianu, czyli od najwyższego do najniższego stopnia. No i teraz zrobię kilka przykładowych mnożeń, żeby pokazać, jak to po kolei robimy. Popatrz. Mamy dwa wielomiany, w od x i p od x, no i musimy policzyć ich iloczyn. No to zaczynamy. Krok pierwszy, czyli zapisuję w nawiasie pierwszy wielomian cztery x minus sześć razy i w nawiasie drugi wielomian trzy x kwadrat plus dwa x minus jeden. No i teraz drugi krok. Mam wymnożyć elementy pierwszego wielomianu razy wszystkie elementy drugiego. Zobacz, jak to wygodnie robić. Robię to tak. To jest pierwszy element pierwszego wielomianu, czyli cztery x, piszę razy i przepisuję cały drugi wielomian w nawiasie. Proszę bardzo, przepisałem. Teraz biorę drugi element z pierwszego wielomianu, a nim jest minus sześć. No to piszę minus sześć razy i przepisuję cały drugi wielomian w nawiasie. O, i teraz wykonam sobie mnożenia. Tak, to jest najwygodniejsza, że tak powiem, technika podchodzenia do sprawy. No to jedziemy od lewej. cztery x razy trzy x do kwadratu. cztery razy trzy, dwanaście. X razy x do kwadratu, x do trzeciej. Teraz cztery x razy dodać dwa x, czyli dodatnie dwa x. cztery razy dwa to jest osiem, x razy x, x do kwadratu.
I cztery x razy minus jeden, no to jest po prostu minus cztery x. Ok, teraz ciąg dalszy. Teraz będziemy przez minus sześć mnożyli to, co mamy w drugim nawiasie. No to mnożymy, tylko tego śmiecia wytrę. Minus sześć razy minus trzy x do, trzy x do kwadratu. Minus sześć razy trzy to jest minus osiemnaście. No i x do kwadratu. Minus sześć razy dwa x. Minus sześć razy dwa to mamy minus dwanaście x. Minus sześć razy minus jeden, no to jest plus sześć. Teraz kolejny krok, to jest redukcja wyrazów podobnych od lewej. X do trzeciej. Czy jest coś po prawej z x do trzeciej? Nie. No to przepisuję. X do trzeciej. Teraz mamy x do kwadratu i czy jest coś po prawej? A jakże, jest minus osiemnaście x. Czyli osiem plus osiem x do kwadratu minus osiemnaście, no to daje nam w sumie minus dziesięć x do kwadratu. Kolejny element minus cztery x, po prawej mamy minus dwanaście x, to razem jest minus szesnaście x. I jeszcze została ta szóstka, elegancko, elegancko ją przepisuję i to jest nasza odpowiedź. Zauważ, że ten czwarty krok, czyli porządkowanie, tu nie jest potrzebny, no bo już nam się ustawia to w porządku. Tu mamy najwyższą potęgę, niższą, niższą, więc tutaj porządek już jest ten, który chcemy, czyli od najwyższej do najniższej potęgi. Zróbmy kolejny przykład. W drugim przykładzie pierwszy wielomian ma tylko jeden element, składa się z tego jedy, jedynego jednomianu, no a drugi ma trzy elementy. Nic się nie zmienia, postępujemy dokładnie tak samo. Czyli najpierw wypisujemy w nawiasach te wielomiany. Prawdę mówiąc, tego pierwszego moglibyśmy już nie wypisywać w nawiasach i w przyszłości już na pewno nie będziesz tego robić, ale ja to dla, powiedziałbym, czystości wykładu zrobię, żeby wszystkie kroki <laughs> tutaj się pojawiły. Normalnie to już po prostu wypiszemy tak, czyli drugi krok, no to wymnażamy wszystkie elementy z pierwszego wielomianu razy wszystkie elementy z drugiego. O, co się sprowadza tak naprawdę do tego, co tu zrobiłem, czyli zniesienia nawiasu. I dopiero teraz zacznę mnożenie. No to mnożę x do kwadratu razy x do trzeciej, no to mamy x do piątej. X do kwadratu razy minus trzy x kwadrat to jest minus trzy x do czwartej. X do kwadratu razy jeden, no to mamy plus po prostu x do kwadratu. O, i to jest nasza odpowiedź. Tu znowu krok ostatni, czyli porządkowanie jest zbędne, bo najpierw jest piąta, później czwarta, później druga potęga, czyli można powiedzieć z góry na dół, od najwyższej do najniższej, patrząc od lewej. Jeszcze jeden przykład. No i teraz trzeci i ostatni przykład. Tym razem wielomian w od x ma trzy elementy, p od x dwa elementy, nic się nie zmienia, sekwencja działania jest ta sama. Czyli wpisuję do nawiasu pierwszy wielomian, pracowicie, Razy w nawiasie drugi wielomian. Krok pierwszy gotów. No i teraz każdy element pierwszego ma mnożyć każdy element drugiego, czyli piszę sobie pierwszy element minus dwa x do trzeciej razy, przepisuję w nawiasie drugi wielomian. Tu jedynka. Drugi x do kwadratu razy drugi wielomian. Ostatnim elementem jest minus cztery, więc minus cztery razy, tu o tych znakach pamiętaj, żeby ci się znaki nie pokićkały. Ok, wypisałem, no i teraz zabieram się już pracowicie za mnożenie. Jedziemy. Minus dwa x do trzeciej razy dwa x, minus dwa razy dwa to jest minus cztery, x do trzeciej razy x, trzy plus jeden to jest cztery. Minus dwa x do trzeciej razy minus jeden, tu nam się tylko zmieni znak, czyli dodać dwa x do trzeciej. Kolejna sekwencja x do kwadratu razy dwa x, no to mamy dwa x do trzeciej. X do kwadratu razy minus jeden to jest po prostu minus x kwadrat. I ostatnie minus cztery razy dwa x to jest minus osiem x, minus cztery razy minus jeden to jest po prostu plus cztery. Ostatni krok, redukcja wyrazów podobnych. Od lewej jedziemy. Czy jest coś z czwartą potęgą? Nie ma. No to elegancko przepisuję. Tą czwórkę poprawię, taka niemrawa. Teraz coś do trzeciej, a jakże tuż obok. dwa x do trzeciej plus dwa x do trzeciej to jest cztery x do trzeciej. Coś do kwadratu poza tym, minus x? Nie ma, jest, więc przepisuję minus x do kwadratu. I tak samo minus osiem x przepisuję, no bo nie ma z czym redukować, i czwórkę przepisuję, bo też nie ma z czym redukować. Koniec. Tu podobnie mamy ładnie potęgi od najwyższej do najniższej ustawione od lewej, więc tutaj porządkowanie też jest zbędne. Została jeszcze tylko jedna uwaga na koniec, jak już Ci pokazałem, jak mnożymy. I teraz tą uwagę wygłoszę przed końcem filmu. Otóż ta uwaga dotyczy stopnia iloczynu wielomianów, bo często o to pytają w zadaniach, <laughs> więc trzeba i na takie pytania odpowiedzieć. Otóż stopień iloczynu wielomianów równa się sumie ich stopni, czyli stopień iloczynu równa się suma stopni obu tych wielomianów, które mnożymy. No to odwołam się do tych przypadków, które przed chwilą zrobiliśmy. To jest nasz pierwszy przypadek. Jaki tutaj mieliśmy wynik? Przypomnę, wypiszę go dla przypomnienia. Jak żeśmy pracowicie wymnożyli, to dostaliśmy coś takiego. dwanaście x do trzeciej minus dziesięć x do kwadratu minus szesnaście x plus sześć. No to widać, stopień tego wielomianu wynikowego to jest trzy, prawda? Bo najwyższa potęga jest trzy. I jak już mamy wynik, czyli policzyliśmy E, policzyliśmy ten iloczyn, to od razu widać, ale czasami w zadaniu jest coś takiego, o, masz jeden wielomian, drugi wielomian, nie mnożąc, powiedz, jaki będzie stopień iloczynu. To wtedy co robimy? Po prostu dodajemy stopnie. Stopień wielomianu, napiszmy stopień wielomianu w od x, dodać stopień, czasami pisze się całym słowem, ja piszę po prostu S T, wielomianu P od x. W naszym wypadku stopień wielomianu w od x, jaka była najwyższa potęga? jeden, prawda? No to jest jeden. Stopień wielomianu P, P od x, najwyższa potęga dwa. jeden plus dwa i wychodzi trzy. I to jest nasza odpowiedź. No zresztą, o, jak policzymy wielomian, iloczyn wielomianu, to, to widzimy, ale pamiętaj, niektóre zadania będą chciały, żebyś bez mnożenia odpowiedziała, odpowiedział, jaki jest stopień. No to właśnie dodajesz stopień pierwszego, dodać stopień drugiego i od razu mamy wynik. Jeszcze e, pokażę, jak to w wypadku tych kolejnych, które tutaj sobie policzyliśmy. Proszę bardzo, o te dwa wielomiany jeszcze żeśmy sobie policzyli. No to tutaj jaki był stopień? Ja przepiszę wynik, jaki tutaj otrzymaliśmy, żeby to było wszystko jasne. Otóż w tym pierwszym mnożeniu dostaliśmy coś takiego. Q od x i tu było x do piątej minus trzy x do czwartej plus x do kwadratu. Czyli tutaj stopniem jest liczba pięć, prawda? Najwyższa potęga. To widzimy po wymnożeniu. Natomiast jeżeli skorzystamy z tej zasady, którą tam wypisałem, że to jest suma stopni, no to dodajmy sobie stopień wielomianu w od x, to dodać stopień wielomianu p od x, to mamy w od x ma stopień dwa, p od x ma stopień trzy, no i też dostajemy piątkę. Czyli zasada się sprawdza. No i <laughs> dla takiej pewnej, pełnej pewności jeszcze ten ostatni, skoro go poprzednio policzyliśmy, e, ostatni przykład to ten tutaj. Tutaj jako wynik iloczynie dostaliśmy minus cztery x do czwartej, już mógłbym dalej nie pisać, bo już widać, jaki jest stopień, prawda? Ale przypiszę, żeby tak nie zostawiać dziury po prawej stronie niedokończonego, czyli widzimy, stopień jest tego wielomianu wynikowego cztery. To teraz bez mnożenia, jakbyśmy to policzyli, to stopień w od x dodać stopień p od x, to jest stopień w od x to jest trzy. Dodać stopień p od x to jest jeden, no bo to jest x do pierwszej. Dostajemy cztery, czyli dokładnie ten sam wynik. Ok, i to jest koniec tej lekcji.